Kapitan Krystian Sasin. Krystian, powiedz mi, jak ciężko jest wrócić po takiej przerwie?
No bardzo ciężko, bardzo ciężko. Jeszcze ta majówka spotęgowała te katusze. No nie wiem, wrócimy silniejsi. Pierwsza połowa ciężka, pierwszą strzeliśmy. Potem podłamanie trochę delikatne.
Za dużo giętej z grilla, czy złocisty napój?
<laughs> Złocisty, złocisty. No i burgundowa ręka.
Złocisty. A, no właśnie, ta Amarena musi cierpieć. Iskra tutaj wymierzyła kilka ciosów. Te ciosy wymierzył w waszą stronę nie kto inny jak Daniel Stańczak, czyli jeden chyba z tutaj z czołowych postaci w trzeciej lidze. U was gra też Stańczak. Jak tutaj Sebek po powrocie, no bo on nie miał przyjemnego tej końcówki sezonu, ręka złamana.
No nie miał, nie. Tak.
Jak myślisz ten pojedynek Stańczak versus Stańczak?
No dzisiaj no widzimy, no 3-1 jest póki co.
Ale to pierwsi wy zestrzeliliście
Pierwsi my, pierwsi my. Ale jeszcze jest powrót Smiela, Stańczak, Bućko jeszcze wróci. Wydaje mi się, że z meczu na mecz będzie coraz lepiej.
Czyli co, będzie pudło?
Będzie, no pewnie trzecie miejsce jak zawsze.
<laughs> Dobra, to idź, bo to jesteśmy w przerwie, idź się grzej, dzięki.
Dzięki.